Dzień dobry. Gdy zacząłem tworzyć bloga Independent Trader, robiłem to tak naprawdę przede wszystkim dla siebie, aby usystematyzować moją wiedzę. Z czasem blog stał się na tyle popularny, że czytelnicy zaczęli mnie bombardować różnymi pytaniami. Jedno z nich pojawiało się najczęściej. Z jakiego brokera korzystam? Wtedy moim brokerem był Saxo Bank. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że w tamtym czasie Saxo był absolutnym liderem na rynku pod względem oferty, jak i jakości obsługi. Ich biuro w Polsce po prostu to była jakość zbliżona tylko i wyłącznie do szwajcarskiego takiego private bankingu. Po drugie, wspominałem o Saxo, dlatego że udało mi się z nimi wypracować taką zasadę win-win, według której moi czytelnicy otrzymywali dodatkowe korzyści, zakładając konto w Saxo za moim pośrednictwem. Około dwa tysiące dziewiętnastego roku moja współpraca z Saxo Bankiem się zakończyła. Głównie dlatego, że w Saxo spadła jakość obsługi klientów, a prowizje wyglądały coraz gorzej na tle konkurencji. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na przestrzeni ostatnich pięciu lat zmieniło się naprawdę sporo. Dziś mogę z czystym sumieniem powiedzieć Wam, że ponownie założyłem u nich konto, w zasadzie to reaktywowałem moje stare konto, jak i założyłem kolejne dla Independent Trader Holding. W tym nagraniu powiem Wam, co skłoniło mnie do ponownej współpracy z Saxo oraz co przygotowaliśmy dla Was. Wybierając brokera, sugerujemy się różnymi rzeczami. Dla wielu ludzi liczą się przede wszystkim opłaty. Generalnie im tańszy broker, tym lepiej. Dla mnie osobiście nic bardziej mylnego. Tani w większości przypadków wcale nie oznacza dobry. Dla mnie przy wyborze brokera zawsze najważniejsze było bezpieczeństwo i jakość obsługi i tu Saxo Bank jest w ścisłej czołówce. Tak historycznie patrząc, Saxo oferuje swoje usługi globalnym inwestorom od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, czyli jest to ponad trzydzieści lat działalności na tym w sumie relatywnie młodym rynku. Aktualnie Saxo ma otwartych ponad milion dwieście tysięcy rachunków, a łączna wartość aktywów przekracza sto miliardów dolarów. Konta w Saxo ma wiele działających na skalę globalną spółek czy instytucji finansowych. Ja wychodzę z założenia, że skoro oni zaufali Saxo, dysponując sztabami oceniającymi ryzyko prawników, to w miarę dobrze prześwietlili tą, e, instytucję. Generalnie reputacja jest dla mnie wszystkim, a tą Saxo ma naprawdę dobrą. Saxo Bank, jak sama nazwa wskazuje, jest bankiem i to nie byle jaki. Dysponują duńską licencją bankową, natomiast Saxo, co bardzo ważne, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku został uznany za bank określany jako systemowo ważną instytucję finansową, tak zwany S I F I. W praktyce oznacza to bank too big to fail, czyli zbyt duży, żeby upaść. Czyli w razie kłopotów sektora finansowego, czy to w Danii, czy to w Europie, można liczyć na to, że Saxo Bank jako jeden z pierwszych otrzyma wsparcie ze strony banków centralnych. Zaufanie budzi również sama duńska jurysdykcja, gdzie system bankowy należy do jednych z najlepiej dokapitalizowanych i najbezpieczniejszych na świecie. Dania ma najwyższy rating kredytowy, czyli potrójne A, od w zasadzie wszystkich liczących się agencji ratingowych, takich jak S and P Global, Moody's czy Fitch. Jest też jednym z zaledwie ośmiu krajów ocenianych przez Trading Economics na najwyższym poziomie, czyli sto punktów na sto możliwych. Gdyby jednak komuś duński nadzór nad brokerem nie wystarczył, to warto wiedzieć, że Saxo jest też kontrolowany przez regulatorów z Unii Europejskiej, osobno z Wielkiej Brytanii, osobno ze Szwajcarii, Francji oraz Singapuru. Saxo, pomimo że jest bankiem, nie oferuje tradycyjnych produktów bankowych, takich jak lokaty, kredyty hipoteczne czy karty kredytowe. Mimo to podlega takim samym ścisłym regulacjom jak inne banki w Danii. Dzięki temu może zaoferować bardzo wysoką gwarancję depozytu w wysokości stu tysięcy euro. Dla porównania inni brokerzy działający w Europie czy Unii Europejskiej zazwyczaj gwarantują depozyty do dwudziestu tysięcy euro, czyli w tym przypadku mamy gwarancję pięć razy wyższą. Jest to o tyle ważne, że gdyby broker wpadł w kłopoty, co moim zdaniem w przypadku Saxo jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne, no to teoretycznie papiery wartościowe, gdybyśmy je, gdyby, nie wiem, broker ogłosił bankructwo, moglibyśmy je odzyskać poprzez syndyka, natomiast depozyt na koncie raczej byśmy stracili, a na pewno powyżej tej gwarancji. Czyli w przypadku Saxo mamy nie dwadzieścia tysięcy, powiedziałbym, gwarancji, tylko kwotę pięciokrotnie większą. Wspominam o tym, ponieważ uważam, że otwarcie rachunku w Saxo Banku jest dobrym sposobem na geograficzną dywersyfikację majątku. Jest to szczególnie istotne w momencie, gdy na Ukrainie trwa konflikt zbrojny, a Polska bądź co bądź jest krajem frontowym NATO. Nawet jeżeli nie jesteśmy jakimiś, nie wiem, traderami, to budowa globalnego, powiedziałbym, portfela akcji w Saxo jest dużo bezpiecznym rozwiązaniem niż korzystanie wyłącznie z polskich domów maklerskich, czy w ogóle ograniczanie się tylko i wyłącznie do polskiego rynku akcji. Rozwiązaniem dużo bezpieczniejszym, no i jak się okazuje, całkiem tanim. O ile jeszcze do niedawna odrzucałem ofertę Saxo, między innymi ze względu na wysokie opłaty, to dziś mogę powiedzieć, że nie tylko jest Saxo jednym z bezpieczniejszych brokerów w Europie, ale również o dziwo jednym z najtańszych. Saxo kompletnie zmienił swoją politykę cenową, obniżając prowizję praktycznie na każdą klasę aktywów. W niektórych przypadkach prowizje minimalne zostały ścięte o osiemdziesiąt procent. I tak przykładowo, handlując akcjami z U S A płacimy zaledwie zero przecinek zero osiem procent wartości transakcji, a minimalna prowizja została zredukowana z pięciu dolarów do jednego dolara. Również handel na G P W jest zaskakująco tani. Prowizja od zakupu bądź sprzedaży akcji na polskiej giełdzie to jedyne dwanaście setnych procenta, a minimalna kwota wynosi dziesięć złotych. Oznacza to, że przy transakcji na kwotę większą niż dwa tysiące sześćset złotych Saxo wypada lepiej niż typowe polskie domy maklerskie. Natomiast szczegółowe porównanie znajdziecie w tabeli. W przypadku pozostałych rynków prowizje Saxo są również na bardzo, bardzo niskim poziomie. No cóż, Saxo obniżyło prowizję, natomiast przypuszczam, że nadrabia to właśnie efektem skali. W Saxo prowadzenie rachunku jest całkowicie za darmo i co ważne, nie ma limitu minimalnej wpłaty. Nie ma także żadnych ukrytych kosztów, takich jak na przykład custody fee, czyli opłaty za przechowywanie aktywów, naliczaną od wysokości aktywów. Im więcej aktywów, tym wyższa opłata. Czy chociażby opłaty za brak aktywności, co uważam jest bardzo dobrą wiadomością dla wszystkich długoterminowych inwestorów. Przewalutowanie także odbywa się po bardzo atrakcyjnej cenie i jest to spot plus zero przecinek dwadzieścia pięć procent, czyli podobnie jak w najtańszych kantorach internetowych. Co ciekawe, gotówka na rachunku jest też oprocentowana i w przypadku dolara aktualnie, czyli połowa lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego, oprocentowanie wynosi nawet cztery procent w skali roku. Jeżeli dodać do tego, że Saxo oferuje dostęp do dwudziestu sześciu krajowych rynków akcji, pozwala na inwestowanie w obligacje zarówno rządowe, jak i korporacyjne, ma w swojej ofercie mnóstwo funduszy typu E T F i tu minus, duży minus, na razie niestety tylko te europejskie, to mamy brokera, który otwiera nam drzwi do, powiedziałbym, inwestycji globalnych po zaskakująco niskich kosztach. Teraz jedna bardzo ważna rzecz. Mogło Wam się obić o uszy, że Saxo wypożycza akcje swoich klientów, a ja wielokrotnie ostrzegałem przed tego typu brokerami. I teraz jak zwykle diabeł tkwi w szczegółach. W przypadku Saxo sytuacja wygląda zupełnie inaczej niż u tych najtańszych brokerów. Saxo może wypożyczyć Wasze akcje innym inwestorom, ale tylko i wyłącznie, jeżeli Wy się na to zgodzicie. Oczywiście za takie wypożyczenie dostaniecie jakieś tam wynagrodzenie, a oprocentowanie czy te opłaty od wypożyczenia bardzo różnią się w zależności od tego, które akcje czy akcje jakich firm pożyczacie. Ja osobiście jestem zdecydowanym przeciwnikiem wypożyczania własnych akcji, natomiast jeżeli ktoś chce dzięki temu generować dodatkowy dochód, no to w Saxo ma taką możliwość. Bezpieczeństwo i niskie opłaty to jedno, ale nie to skłoniło mnie do tego, żeby ponownie zacząć korzystać z Saxo Banku. Nie mniej ważna jest jakość obsługi i dodatkowe uzgodnienia przygotowane specjalnie dla inwestorów z Polski. I tu mamy ich mnóstwo. Po pierwsze, założenie rachunków Saxo odbywa się w stu procentach online i co ważne dla wielu, w języku polskim. Druga rzecz. Jeśli zwrócimy się do obsługi Saxo, możemy być pewni, że będziemy rozmawiać po polsku. To znacznie ułatwia załatwienie sprawy. Czujemy się też znacznie lepiej rozmawiając z Polakiem znającym się na rzeczy, niż z Hindusem, który na drugiej linii udziela wsparcia odnośnie, nie wiem, sprzętu A G D. Kolejna rzecz. Saxo do wpłat złotówkowych udostępnia nam polski rachunek bankowy. Możemy więc przelać złotówki darmowym przelewem, a następnie przewalutować je w Saxo po bardzo korzystnych warunkach. To duże ułatwienie, bo po pierwsze przyspiesza realizację wpłaty, a po drugie unikamy zaskakująco wysokich prowizji za przelewy międzynarodowe, zwłaszcza w dolarze amerykańskim. Pomimo że Saxo nie wysyła automatycznie P I T u, jak robią to niektóre domy maklerskie w Polsce, to oferuje raport na koniec każdego roku, w którym W zasadzie znajdziemy wszystkie niezbędne informacje, aby rozliczyć podatek Belki. W zasadzie wystarczy przekopiować dane z raportu w odpowiednie rubryki P I T u i, i w zasadzie gotowe. Ta opcja nie ma dla mnie dużego znaczenia, dlatego że jestem rezydentem podatkowym w Hiszpanii i przede wszystkim korzystam z wielu brokerów. Natomiast zdaję sobie sprawę, że dla wielu inwestorów z Polski taki raport jest sporym ułatwieniem. Kolejnym atutem jest oczywiście polska platforma transakcyjna, ale o niej przydałoby się powiedzieć kilka dodatkowych słów. Generalnie Saxo oferuje trzy platformy transakcyjne. Pierwsza jest w formie programu instalowanego na komputerze, jest przeznaczona głównie dla traderów, daje możliwość korzystania z wielu monitorów. No, myślę, że dla mnie ani dla większości z Was ta opcja jest zbędna. Drugą platformę otwieramy w przeglądarce internetowej na komputerze, na telefonie, na tablecie i z tej najczęściej ja na przykład korzystam. Jest prosta w obsłudze i zawiera tak naprawdę wszystkie najważniejsze instrumenty. Trzecia jest banalnie prosta, ale nie ma w niej instrumentów lewarowanych. Jest przeznaczona dla inwestorów długoterminowych. Także w zasadzie dla większości z Was opcja druga bądź opcja trzecia jest najlepszym rozwiązaniem. Generalnie dla mnie każda z tych platform jest bardzo prosta w obsłudze, jest intuicyjna i co ważne, działają one bardzo szybko i sprawnie. Wydaje mi się, że one są dopracowane niemalże w każdym szczególe. Powiem wprost, wydaje mi się, że są to najlepsze platformy transakcyjne, z jakich miałem okazję korzystać. Natomiast ludzie z mojego teamu, którzy aktywnie handlują opcjami, czasami kontraktami terminowymi, też twierdzą dokładnie tak samo w tej części dotyczącej instrumentów lewarowanych, których w zasadzie ja nie dotykam. Oczywiście nie jest to tak, że Saxo absolutnie nie ma wad. Nie ma brokera idealnego i Saxo absolutnie nie jest brokerem idealnym. To, co najbardziej razi w ich ofercie, to brak dostępu do E T F-ów notowanych w U S A. Jest to jak dla mnie duży problem, jest to wada większości brokerów działających na terenie Europy. I niestety jest to wynik debilnych regulacji na poziomie Unii Europejskiej, dla których E T F-y są aktywem wysokiego ryzyka, natomiast na przykład lewarowane kontrakty C F D czy opcje już, y, takim instrumentem nie są. Także no, głupota unijnych urzędników, jak powszechnie wiadomo, nie ma granic, więc nic, nic tutaj na chwilę obecną nie poradzimy. Ludzie z Saxo zastrzegają, że starają się obejść problem dostępu tych amerykańskich E T F-ów, natomiast czy im się uda, nie wiadomo. Jeśli więc chcecie, a większość z Was na pewno chce mieć dostęp do amerykańskich E T F-ów, to oprócz Saxo musicie po prostu skorzystać z innego brokera i warto tutaj zajrzeć do naszego niezbędnika, link w razie czego znajdziecie na dole w opisie nagrania. Przejdźmy teraz do mojej współpracy z Saxo. Co możemy Wam zaoferować? Otóż, zakładając konto w Saxo z linku znajdującego się w opisie pod tym nagraniem lub klikając w odpowiedni baner, na przykład na portalu independent trader kropka p l, uzyskujecie od Saxo równowartość dwustu pięćdziesięciu euro na prowizję do wykorzystania w okresie trzech miesięcy. Dodatkowo z mojej strony możecie liczyć na trzymiesięczny darmowy dostęp do portfela tradera.
Jeśli nie wiecie, co to jest, odsyłam Was do strony portfel tradera kropka p l. Link oczywiście znowu w opisie. Tu jedynie wspomnę, że jest to usługa, z której korzysta obecnie niemal trzy tysiące subskrybentów, dająca dostęp do śledzenia moich ruchów inwestycyjnych, ale także do wglądu w trzy portfele: standardowy, defensywny oraz stricte portfel G P W, całej masy materiałów edukacyjnych, od analiz spółek poprzez obszerne raporty, aż do sesji Q and A czy liczne webinary na żywo. Ogrom materiałów edukacyjnych, jak i bardzo dobre wyniki sprawiają, że średnio osiemdziesiąt dwa procent osób decyduje się na przedłużenie subskrypcji na kolejne lata. Myślę, że wgląd w to, jak inwestuję, może być dla Was ciekawą propozycją, zwłaszcza że stopa zwrotu mojego portfela od dwa tysiące dwudziestego roku do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli cztery lata, wyniosła sto dwadzieścia pięć procent, czyli ponad dwa razy więcej niż S and P pięćset w analogicznym okresie. Co ważne, nie był to jakiś jeden złoty strzał, gdyż lepszy wynik niż główny amerykański indeks akcji, odpowiadający mniej więcej za pięćdziesiąt procent globalnego rynku akcji, udało mi się pobić w trzech z czterech lat. Nawet w momencie przygotowania nagrania, czyli lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego, e, udało mi się wygenerować siedemnaście procent od początku roku, czyli mamy sześć i pół miesiąca, czyli póki co jest dobrze. Ktoś może pomyśleć, gość ma szczęście, więc jak przyjdzie bessa, jakaś obsuwa, no to pewnie straci pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent kapitału. Otóż takie weryfikacje już przechodziłem podczas na przykład kowida, paniki covidowej, czy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdzie poza surowcami energetycznymi taniały niemalże wszystkie aktywa. I w najgorszym momencie mój portfel tąpnął maksymalnie siedemnaście procent, co i tak jest wynikiem dużo lepszym niż S and P pięćset, czy nie wspominając o polskiej giełdzie. Wróćmy jednak do Saxo. Wspomniałem, że zakładając konto z linku poniżej, czy poprzez banner, czy link w niezbędniku na, na blogu, Saxo przekazuje Wam równowartość dwieście pięćdziesiąt euro, czyli ponad tysiąc złotych na prowizję. Tym samym można powiedzieć, że w absolutnej większości przypadków Saxo pokrywa wszystkie prowizje, dzięki czemu macie możliwość zbudowania takiego portfela jak mój przy minimalnych lub zerowych kosztach. Co zrobić, aby uzyskać trzymiesięczny dostęp do portfela tradera? Po założeniu konta i zasileniu go kwotą minimalnie jedenastu tysięcy euro otrzymacie dostęp do portfela tradera na trzy miesiące. Kontaktujecie się z nami poprzez zakładkę kontakt na stronie portfel tradera kropka p l i w ciągu kilku godzin macie trzymiesięczny dostęp do portfela tradera. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że nasza oferta przypadnie Wam do gustu. Moim zdaniem warto zdywersyfikować waszych brokerów, między innymi o Saxo, ze względu na świetne warunki do inwestowania, ogromne bezpieczeństwo, ale również ze względu po prostu na taką samą dywersyfikację geograficzną majątku, zwłaszcza w tak niepewnych czasach jak obecnie. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia.